W niedalekiej odległości od Bazyliki Narodzenia Pańskiego znajduje się inne sanktuarium, Grota Mleczna, sanktuarium Matki Bożej Karmiącej. Sanktuarium to jest pod wyłączną opieką katolików, a dokładniej franciszkańskiej Kustodii Ziemi Świętej. Kościółek Groty Mlecznej jest związany z miejscową tradycją, a swoim spokojem i intymnością sprawia bardzo przytulne wrażenie. Palestyńska tradycja mówi, że Matka Boska w drodze do Egiptu zatrzymała się tutaj, aby nakarmić Boże Dzieciątko. Kilka kropli jej matczynego mleka spadło na skałę i w jednej chwili skała stała się mleczno-biała. Jest jeszcze inna tradycja, mniej znana, która mówi, że być może to właśnie tutaj znajdował się ów dom, o którym wspomina ewangelista Mateusz. Być może, gdy skończył się spis ludności, to właśnie tutaj zamieszkała święta rodzina i to właśnie tutaj przybyli trzej mędrcy ze wschodu. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. Fronton kościoła jest wybudowany z lokalnego kamienia o ciepłej, żółto-pomarańczowej barwie. Został on ufundowany przez miejscowych arabskich chrześcijan w roku 1935. Wykopaliska archeologiczne, które tutaj przeprowadzono, wykazały, że miejsce to cieszyło się czcią chrześcijan już od pierwszych wieków, mniej więcej od III do XI wieku, czyli w czasie bizantyjskim, oraz w czasie podbojów krzyżowców od XI do XIII wieku. Odnaleziono z tego okresu groby i posadzki mozaikowe, które w zasadzie układano tylko w kościołach.
Przy wejściu w niewielkim wgłębieniu skalnym znajduje się rzeźba przedstawiająca świętą rodzinę podczas ucieczki do Egiptu. Anioł Pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. W głębi groty znajduje się dobrze nam znany obraz Matki Boskiej Karmiącej. Obraz, który z pewnością wisiał nad łóżeczkami wielu z nas. Nawiązuje on do lokalnej tradycji. To tutaj przychodzą modlić się miejscowe kobiety, zwłaszcza te oczekujące potomstwa lub te, które tego potomstwa doczekać się nie mogą. To chyba jedyne miejsce, gdzie zgodnie modlą się chrześcijanie i muzułmanie. Tutaj przychodzą kobiety, zarówno muzułmańskie, jak i chrześcijańskie, zwłaszcza wtedy, kiedy mają problemy z urodzeniem lub wykarmieniem swego dziecka.
Biały proszek zebrany ze ścian groty ojcowie franciszkanie rozsyłają proszącym po całym świecie. I dzieją się cuda. Nieraz po wielu latach starań i oczekiwań, kiedy dziecka nie ma, zdarza się cud. Dziecko się pojawia i później ślą dziękczynne listy tutaj do Matki Bożej Karmiącej, które to listy ojcowie skrzętnie przechowują w swoim archiwum. Przy sanktuarium swój klasztor mają również siostry anuncjatki. To one dzień i noc adorują Najświętszy Sakrament, wynagradzając za grzech aborcji. Czynią to przed tryptykiem Niebiańska Jerozolima. Jest to dar Polaków. Tryptyk wykonany został przez gdańskiego złotnika i bursztynnika pana Mariusza Drapikowskiego. Pierwotnie tryptyk znajdował się przy czwartej stacji Drogi Krzyżowej w Jerozolimie, a następnie został przeniesiony tutaj do Betlejem. W górnym kościele sanktuarium znajduje się kolejny polonik. Kopia figury Matki Bożej Ludźmierskiej, gaździny Podhala. Figura została ofiarowana przez polskich górali z USA. Grota Mleczna w odróżnieniu od Groty Narodzenia tchnie ciszą i spokojem. Nie ma tu tak wiele grup pielgrzymkowych jak w Bazylice Narodzenia, dlatego miejsce to w sposób szczególny sprzyja modlitwie i kontemplacji.
Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do pozostawienia komentarzy i lajków. A jeżeli uważasz, że moja praca na to zasługuje, to możesz postawić mi wirtualną kawę. Link na dole w opisie filmu.